Aksolotle to jedne z najnowszych mobów dodanych w wersji jeden kropka siedemnaście, czyli w części pierwszej update'u Caves and Cliffs. Zostały one dodane do gry razem z kozami i świecącymi kałamarnicami. Są to pasywne, wodne moby, które można śmiało podnieść, używając wiaderka z wodą, i umieścić je gdziekolwiek chcemy, nawet w dyspenserze. Spawnują się naturalnie w zbiornikach wodnych poniżej poziomu morza, w totalnej ciemności oraz gdzie występuje blok z tagiem Base Stone Overworld mniej niż pięć bloków poniżej obszaru spawnu. Tak jak wspominałem wcześniej, są to moby wodne, dlatego najlepiej im, kiedy znajdują się w wodzie. Są jednak w stanie przeżyć na powierzchni przez pięć minut, a kiedy się tam znajdują, zaczną szukać najbliższego źródła wody. Jako jeden z przedstawicieli wodnych mobów, aksolotle otrzymują większe obrażenia od uderzeń trójzębem z enchantem przebicie. Jeśli w grze mamy deszczową pogodę, to aksolotle nie ucierpią, nawet jeśli będą dłużej niż pięć minut na powierzchni. Zaatakują każdego innego wodnego moba, oprócz żółwi, delfinów oraz innych aksolotli. Szczególnie nie darzą sympatią guardianów i utopców, a kiedy ich zobaczą, to momentalnie rozpoczną atak. Aksolotle posiadają siedem serc życia oraz zadają dwa punkty obrażeń, a jeśli ich życie spadnie do niskiej wartości, to zaczną udawać martwe przez około dziesięć sekund, regenerując sobie życie. Jeśli pomożesz im w walce, to nałożą na ciebie efekt regeneracji oraz usuną mining fatigue, jeśli mob, z którym walczycie, zostanie zabity przez gracza. W przeciwieństwie do innych mobów wodnych powodują nadmuchiwanie pobliskich rozdymek oraz nie mogą być przenoszone przez płynącą wodę, jednak nadal działają na nie kolumny bąbelkowe. Istnieje pięć wariantów aksolotli: różowe, brązowe, błękitne, żółte oraz najrzadsze niebieskie. W wersji jeden kropka siedemnaście szansa na znalezienie niebieskiego aksolotla wynosiła zero przecinek zero osiemdziesiąt trzy procent, a w wersji jeden kropka siedemnaście kropka jeden możliwość zdobycia niebieskiego aksolotla została ograniczona jedynie do rozmnażania. Podczas skrótu Minecraft Live dwa tysiące dwadzieścia został pokazany zielony, niewydany wariant aksolotla, który nie został pokazany na wydarzeniu na żywo. Dorosłe aksolotle mogą być rozmnażane przez karmienie wiadrem z tropikalną rybą. Po całej akcji respi się mały aksolotl, a gracz otrzymuje do siedmiu punktów doświadczenia. Kolejne rozmnażanie dla tych samych osobników dostępne jest po pięciu minutach. Małe aksolotle mają zero przecinek zero osiemdziesiąt trzy procent szansy na otrzymanie najrzadszej niebieskiej wariancji, a w innych przypadkach dziedziczą jeden z kolorów swoich rodziców. Małe aksolotle podążają za rodzicami i dorastają w dwadzieścia minut, a ten czas może zostać skrócony przez dokarmianie wiaderkiem z tropikalną rybą, a każde skróci pozostały czas o dziesięć procent. Aksolotle można przyczepiać do smyczy, a wtedy ich zachowanie diametralnie się zmienia.
Jeśli podniesiesz aksolotla wiaderkiem z wodą, to kolor aksolotla w wiaderku zawsze będzie taki sam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za uwagę, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jest to pierwszy odcinek z tej serii, gdyż y, przeniosłem pomysł z mojego angielskiego YouTube'a na ten. E, więc możecie sobie napisać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku, a na pewno to się pojawi. Także dzięki raz jeszcze za oglądanie, szerokości i do usłyszenia.